Cześć, witam wszystkich na kanale Zakładamy Ogród. Zapraszam do subskrybowania kanału, jak i wpisywania w komentarzach, jakie wy gatunki ogórków preferujecie, cukinii, jak i dyni. Ja dzisiaj chciałbym pokazać wszystkie te wysiewy zeszłotygodniowe, czyli stoi to sobie u mnie na tarasie. Widzimy, że tak jak były wsadzane do każdej doniczki dwa ziarenka. Tu mamy różne odmiany ogórków. Tu jest twenty, Soplica, gomes, maximus. No i tak jak się patrzy, wszędzie były po dwa ziarenka. Nie ma doniczki, w której by się te dwie sztuki nie pojawiły. Co dalej mamy? Dalej mamy cukinię, astra i Soraya. No i widzimy, że w przypadku cukinii były ekstremalne temperatury. Ostatnio ja je trzymam na zewnątrz w ciągu dnia. Na, na noc wkładam obydwie skrzynki do środka i widać, że trochę się te listki poprzypalały. Nie zaszkodzi im to tym pierwszym, ale już je od razu hartuję, bo nie ma miejsca na niehartowanie ich naturalnie. No i tutaj mamy trzy odmiany dyni. Tu jeszcze chciałem wrócić do cukinii. Jak widzimy, dwie po prawej stronie i trzy po lewej stronie. Nie wykiełkowały, nie wzeszły jeszcze. Natomiast dynia też wszędzie była, były po dwie sztuki wkładane. No i widzimy, że wszystkie wzeszły. Ja zapraszam Was, przejdziemy się kawałek. Mianowicie pójdziemy w stronę pomidorów koktajlowych. A po drodze znowu ten piękny widok, czyli widok rododendronów, które sobie jeszcze długo będą kwitły. A tutaj chciałbym pokazać przed garażem codziennie je na noc wkładam do środka. Natomiast w ciągu dnia, od rana, zaraz wcześniej je wyciągam. I to są te pomidory koktajlowe. Te pomidory, które w zeszłym tygodniu wkładałem do tych doniczek. Na co chciałbym zwrócić uwagę. One widać sobie fajnie pracują. Przygotowują się do tego, żeby być już na stałe na dworze. Czyli na czym polega hartowanie naszych rozsad? Przede wszystkim do tego musimy przyzwyczaić rośliny, czyli do płomieni, promieni ultrafioletowych, które nie są w, taką, w takiej sile przepuszczane przez szybę. Co widać? Świetnie to widać na tych roślinkach, ponieważ te górne liście są ciemnozielone. One są na zewnątrz już.
Te dolne są jaśniutkie. O, super przykład. Idealnie widać. Czyli te sobie już świetnie tutaj porodziły rośliny. Przygotowujemy te nasze roślinki do wiatrów. Tu mam stronę zachodnią, pomimo że ostatnio było bardzo ciepło. Wcześniejsze dni. Dzisiaj jest pierwszy dzień, gdzie, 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 gdzie temperatura spadła troszeczkę. A tak to było faktycznie bardzo wysokie temperatury. Ale mówię, no nie będę im żałował, ponieważ jak pójdą w maju i będzie ciepło, to też będą musiały te, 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 te warunki ekstremalne yy, sobie przetrwać. I widzimy, że gdzieś tam liście ucierpiały. Przy czym ja się nie martwię, bo z kolei też widzimy, yy, że nawet jak ucierpiały liście, to tutaj zaczynają wychodzić kolejne nowe. Więc roślinka ładnie sobie żyje, przygotowuje się do temperatur, jak i zaczyna faktycznie dość ładniej wyglądać kolorystycznie. Także hartujemy przede wszystkim, żeby przyzwyczaić do promieni ultrafioletowych nasze rozsady, do temperatur, które panują, żeby stopniowo je wystawiać, tym bardziej jeżeli noce są chłodne. Jak i przygotowujemy po to, aby generalnie roślinka też była w stanie przetrwać te wiatry, które są na zewnątrz. Akurat u nas bardzo mają duże możliwości, bo dość mocno w naszych rejonach tutaj wieje. Także jak widzicie, te pomidorki mają się fajnie. Ja pokażę na następnym filmiku te wszystkie moje pomidory, które były pikowane dwa tygodnie temu. Jak one wyglądają, bo poszły niesamowicie do góry. Ja dzisiaj wszystko porozstawiałem, ponieważ papryk tego wszystkiego obecnie mam zajęte sześć parapetów. I to, i to naprawdę z tego wszystkiego sporo. Więc też będę już niebawem, czyli od przyszłego weekendu, hartował rozsady i faktycznie na noc będę je wkładał do środka. W ciągu dnia na zewnątrz. Nie wyciągamy na zewnątrz, jeżeli temperatura będzie poniżej dziesięciu stopni. Widać, jaki ten kolorek jest fajny, ciemny, ładny. I tak jak mówiłem, widać, że tam zaczynają sobie już listki o, dalej wschodzić. Zapraszam do wstawiania, tak jak mówiłem, waszych ulubionych odmian ogórków, cukinii, dyni. I zapraszam do oglądania kolejnych filmów, jak te pomidorki się, się mają, dlatego że część pomidorów włożyłem w doniczki, część z tych koktajlowych również włożę do gruntu. Będę tutaj również grzybnie używał, co pokażę niebawem w kolejnych filmach. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!